Jeden z 10 tysięcy minifigurek z limitowanej edycji. Cześć, witajcie na kanale Cioci od Klocków. Znajdujemy się dzisiaj w Krakowie, a to dlatego, że otwiera się muzeum związane z klockami Lego. Jestem tutaj z innymi Legotuberami, żeby zobaczyć przedpremierowo, co tutaj ciekawego się dzieje i chodźcie, zabiorę Was ze sobą. Idziemy teraz przyłożyć bilecik i zobaczyć, jak to profesjonalnie wygląda w środku. Figurek tutaj macie strasznie dużo, także każdą możecie sobie obejrzeć bardzo, bardzo, bardzo dokładnie. Fani Star Warsów też tutaj znajdą sobie naprawdę duży kącik do podziwiania z naprawdę ekskluzywnymi, dużymi zestawami. Gwiazdy Śmierci są nawet dwie. Ogromne statki, bardzo dużo statków. Jest też Yoda i jest też Baby Yoda. Mi głowa po prostu paruje. Naprawdę coś pięknego. Jest też oczywiście Sokół Millennium i nie tylko, bo to są zestawy, które naprawdę są bardzo, bardzo, bardzo pożądane. A za to to bym mogła chyba kupić sobie pół samochodu. O nie, zobaczcie kto tu. Protetyki. Widzicie? <laughs> To właśnie na tą część ja najbardziej ostrzyłam ząbki, ponieważ jest to coś unikalnego, czego nie można dostać normalnie i za normalne pieniądze, czyli elementy, figurki i zestawy ultra ekskluzywne za naprawdę grubą kasę. Podpis Stana Lee, złota minifigurka Mr. Golda, czy minifigurka, która była w kosmosie, to tylko mały element tego, co tutaj się znajduje, a jest tutaj naprawdę bardzo dużo unikalnych rzeczy. Myślę, że w większości nawet nie miałam pojęcia, że w ogóle istnieją.
O, a ten zestaw? Poznajecie? Dokładnie ten zestawik mogliście zobaczyć u mnie na filmie z chatki Hobbita. Kosztuje 10 tysięcy nieotwierany. Jeden z 10 tysięcy minifigurek z limitowanej edycji. C-3PO. O ja, jest jednak coś, co ja też mam, czyli minifigurkę z Nowego Jorku. A to jest tylko jedna rzecz, którą mam z tego, także... Ale dobre i to. A nie, przepraszam, dwie, nawet trzy. Mamy tutaj aparacik, który również znajduje się w mojej kolekcji oraz bryloczek. Ale to jest tylko kropla w morzu tego, co tutaj się znajduje. Przechodzimy sobie fajnym korytarzem, w którym znowu możemy pooglądać sobie figurki, ale nie będę Wam tutaj zdradzać wszystkich figurek, bo zależy mi na tym, co dzieje się za tym zakrętem. A za tym zakrętem jest całe środowisko Lego Tuba. No i modulary, to co piękne. Ja co prawda wszystkie modulary widziałam już w Danii, w Billund, jak byłam w muzeum, ale fajnie je zobaczyć tutaj ponownie, tym bardziej, że są w całym okazałości. No i zaraz pokażę Wam coś, co zapewne wzbudzi w Was zachwyt, czyli statki. Mamy barakudy i statki z Piratów z Karaibów. Pierwszy raz widzę je wszystkie na żywo, na oczy, ale czad. A myślę, że za te zestawy to mogłam sobie kupić naprawdę dużą, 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 wypasioną chatę. A tu jest osoba, która wchodzi w świat klocków. Jest tu Radek, Jojo, być może go kojarzycie. Jak Ci się podoba, mój drogi?
A mnie się bardzo podoba, tak będziemy się teraz nagrywali, co pojedynek youtuberów.
Tak, bo ja bardzo jestem ciekawa, jak Ci się podoba w Lego świecie.
Mnie się bardzo podoba. Podoba mi się to, że są figurki ze starych zestawów, które miałem lata temu. Są figurki ze zestawów Exoforce. Są figurki, są w ogóle zestawy takie jak Big Bang Theory albo Simpsonowie, tuż obok nas.
Och.
Jest Voltron, którego nie mogę odchorować, bo jeszcze 2 lata temu w sklepie obok mnie był do kupienia i go nie kupiłem.
A widziałeś już srebrnego C-3PO i figurkę, która była w kosmosie? Widziałeś.
Widziałem figurkę, która była w kosmosie, widziałem figurkę z podpisem Stana Lee. Także widziałem dużo rzeczy.
Też jest.
Widziałem Domek Hobbita, ten, który był tydzień temu z nami w Shire.
Tak! Dokładnie. Dokładnie, czyli potwierdziło się to, co mówiłam. Widzisz, jednak ciotka prawdę mówi, jest to unikalny zestaw, dość drogi. Co prawda nie mam do niej mapy, mam tylko ten zestawik z mapą, to już w ogóle, bo to kosztowało strasznie dużo. Ale cieszę się, że Ci się podoba. Aniu, a Tobie jak się podoba?
Ja to wiecie, ja dopiero wchodzę w ten świat. Ale mi się podoba, bo są Simpsonowie.
Dobrze. O, no i pięknie, widzicie, to tylko potwierdza, że klocki Lego są dla każdego.
A jeżeli dla kogoś będzie mało samego oglądania klocków Lego, no to oczywiście na miejscu możecie kupić też sobie klocki Lego. A jest tego całkiem, całkiem sporo. I jest też coś, co ja na pewno sobie zgarnę, czyli koszulki. Patryk, pokaż, jaką koszulkę wybrałeś.
Wybrałem, to nie jest ta, którą wybrałem, po prostu akurat ją miałem w ręce. Chciałbym znaleźć koszulkę z lajkonikiem, bo koszulki z lajkonikiem myślę, że z Krakowa warto mieć, ale niestety zostały same z rozmiarem XL albo L i to z takim kobiecym dekoltem.
Czyli eski, czyli coś dla mnie się znajdzie.
A 3XL no niestety byłaby na mnie trochę jednak za duża.
3XL, 3XL, mordo, 3XL. Znaczy chyba żartujesz.
Aż nie jestem zawodnikiem aż tak wagi ciężkiej.
Będzie na ciebie dobra.
L-kę bym chciał albo XL-kę, ale
Dobra, to ja też będę szukać, może jakaś eseczka się znajdzie.
no już XL na
A po wszystkim legotuberzy sobie tutaj siedzą, stoją bardziej i kontemplują, rozmawiają, co tam ciekawego.
Cześć, pijemy klocki.
Piją klocki, no.
Zdrowie.
Po klockozaurze to akurat bym się spodziewała, bo on ostatnio bardzo dużo dziwnych elementów miał. Jak tam twój remont?
Palec się goi, aczkolwiek odklejamy dobrze.
Dobrze, no czyli dobrze, bardzo dobrze. Co sobie wybraliście?
Dużo kolorowych klocków, przynajmniej jeśli chodzi o mnie, zobaczcie.
Ale piękny kolor.
Ja również. Roślinki, które przydadzą się zawsze każdemu, plus trochę klocków, których nigdy w życiu nie miałem.
No.
Tak, a ja nawet na przykład takich to nawet nie widziałam na oczy.
To się zawsze przyda.
No, Lego Masterzy nie mogą tak mówić. Lego Masterzy widzieli, widzieli wszystko.
Chmurki, które się sikały.
A ty widziałaś coś takiego? W takim kolorze to jest oko.
Pokaż, co ty. No, faktycznie.
W takim kolorze nie widziałem, no.
A zabrali sobie te kubki z tej wielkiej ścianki z klockami, bo ona też będzie dostępna i będzie można je sobie normalnie kupić. Nie pokazywałam Wam wszystkich gablotek z minifigurkami, a to dlatego, żebyście sami odwiedzili to miejsce, bo naprawdę warto. Dzieje się tu bardzo dużo, widać, że robili to ludzie z pasji do klocków Lego, co mnie niezmiernie cieszy, bo jest to wspaniały punkt na mapie Polski, której wydaje mi się, że bardzo brakowało, jeżeli chodzi o klocki Lego. Dlatego zapraszam Was do Krakowa. Musicie tutaj zdecydowanie zajrzeć i zobaczyć, co ciekawego ma do zaprezentowania Muzeum Klocków. Ja Wam dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i napiszcie, czy macie w planach odwiedzić Muzeum Klocków. Ja Wam dzisiaj dziękuję. Buziaki. Cześć!